Marcin Prusak, reprezentant Red Bulls po zwycięskim, kontrolowanym meczu z NZS-em UEK. Najpierw może kilka słów o tym spotkaniu, jak to wyglądało z twojej perspektywy?
Bardzo dobre spotkanie mi się wydaje, bardzo dobry przeciwnik. Graliśmy na dobrym poziomie, to było w miarę poukładane wszystko. Mamy taką zawsze jakąś swoją mini taktykę przed meczem i teraz na szczęście udało się, że wypaliła. No i myślę, że to najbardziej tutaj i oczywiście atmosfera, którą zawsze mówię, że jest u nas najlepsza, to przede wszystkim to dało to, że wygraliśmy dzisiaj spotkanie.
Trzeba przyznać, że jesteś takim pewnym punktem swojej drużyny, mnóstwo bramek strzelonych i to nie pierwszy sezon, w którym prowadzisz zespół. Czujesz się takim liderem?
Nie, ja się nie czuję liderem u nas. U nas wydaje mi się, że jesteśmy bardzo na wyrównanym poziomie wszyscy i można powiedzieć, że cała drużyna pracuje na to wszystko, a ja mam to szczęście, że akurat jestem gdzieś tam z przodu, się plątam i akurat najczęściej się ode mnie odbija to wszystko. Ale na pewno to zasługa wielu zawodników u nas i nie uważam się za żadnego lidera. Nic z tych rzeczy, nic z tych rzeczy.
Jasne. Za wami już w zasadzie już no, trochę powiedziałem, może za wcześnie, jeszcze sezon się nie skończył, ale sezon, który zakończycie awansem, to już jest potwierdzone, natomiast wy tu już nawet w rozmowie z kapitanem o tym wspominaliśmy, że walczycie o to drugie miejsce. Jak ty podsumujesz całe rozgrywki wiosenne?
Na pewno fajnie, że udało nam się zrobić taką kadrę, że faktycznie było nas na tylu, bo nie zawsze mieliśmy to szczęście, że praktycznie ta kadra była pełna. Na pewno fajne wzmocnienia teraz się porobiły, atmosfera no to cały czas była super, więc na szczęście tutaj żadnych problemów nie ma. Ale no tak jak mówiłem, fajnie, że jest to wszystko, ta atmosfera i te sukcesy i to wszystko, ale to tak jak mówię, mi się wydaje, że ten gdzieś tam po cichu ten awans to było takie nasze plan minimum, a jak się uda wicemistrzostwo nawet, to będziemy na pewno zadowoleni bardzo, ale na jakiegoś tam super lidera nie liczyliśmy, bo wiadomo, to jest zabawa i tak to chcemy przede wszystkim potraktować.
Rozumiem. Jak w takim razie oczekiwania przed Ligą C, co przed sezonem jesiennym? Wiem, że dużo jeszcze czasu, dużo może się pewnie zmienić, nie znacie rywali, ale no jakieś takie wstępne założenia?
Wstępne założenia są takie, że na pewno będzie pracować nad atmosferą i nad tym, żeby było super, tak jak jest dalej, a Liga C myślę, że będzie fajnym wyzwaniem dla nas i na pewno każdy z nas szykuje się na taki fajny bój w tej Lidze C, no i miejmy nadzieję, że może z jakimś mini sukcesem się uda.
Do tego życzę udanych przygotowań, udanej pracy i miłych wakacji.